Wykład o zen ma zawsze naturę swego rodzaju mistyfikacji, ponieważ porusza obszar doświadczeń, których nie da się opisać. Warto jednak pamiętać, że nie istnieje taka rzecz, o której można by adekwatnie mówić. I całą sztuką poezji jest powiedzieć, co może zostać powiedziane. Każdy poeta, każdy artysta czuje, kiedy kończy tworzyć swe dzieło, że jest coś niezwykle istotnego, co pozostało niewyrażone. Więc zen zawsze opisywało siebie jako palec wskazujący na księżyc. W sanskrycie mówiono tattvamasi, vetart vau, gdzie zen rozumiane jest jako wet, gdzie wet jest słowem jak Brahman, opisujący absolutną rzeczywistość w filozofii Hindu. I ty nią jesteś, tylko że w przebraniu. W przebraniu tak dobrym, że o tym zapomniałeś. Ale niestety idee jak ostateczny grunt istnienia, ja, Brahman, ostateczna rzeczywistość, wielka pustka, wszystko to są abstrakcyjne pojęcia. A zen jest kojarzone z dużo bardziej bezpośrednim podejściem do zrozumienia absolutnej rzeczywistości. Tak więc zen zostało podsumowane w czterech zdaniach. Bezpośrednia transmisja z dala od świętych pism i z dala od tradycji, brak zależności od słów i liter, bezpośrednie wskazanie na ludzki umysł oraz spoglądanie we własną naturę i zostanie Buddą, to jest zostanie oświeconym, obudzonym z normalnej hipnozy, w której wszyscy się znajdujemy i chodzimy jak lunatycy. Jest niezwykłym, jak wielkie zainteresowanie zen pojawiło się w Stanach Zjednoczonych, zwłaszcza od czasu wojny z Japonią. I naturalnie, czasem medytowałem nad powodami takiego zainteresowania. I przede wszystkim sądzę, że wynika to z niezwykłego humoru, jaki ze sobą niesie zen. Religie z zasady nie są zabawne. Religie są poważne. A kiedy ktoś spogląda na sztukę lub czyta natchnione zen pisma, wydaje się dosyć jasne, że jest tu coś niepoważnego w zwykłym rozumieniu tego słowa. Jakkolwiek szczerze to nie brzmi.
Następną rzeczą, która sądzę tak szokuje zachodnich ludzi, jest to, że zen nie ma doktryn. Nie ma niczego, w co miałbyś wierzyć. I niewiele jest moralizacji. Właściwie to w ogóle nie dotyczy moralności. Bardziej przypomina w tym sensie fizykę. A nie spodziewasz się, aby fizyk wykładał o moralności. Pomimo, że jako istota ludzka ma moralność oraz osobiste problemy. Fizyk nie jest autorytetem moralnym. Chodzimy do okulisty, aby zacząć dobrze widzieć. I zen można rozumieć jako okulistę dla naszej duchowości. Kolejna rzecz, która bardzo trafia do zachodnich studentów a propos zen, to fakt, iż czytali o zen z prac Suzukiego, kilku moich dzieł oraz Blythe'a. A ci ludzie przedstawiają inne podejście do zen niż to, które możemy zaobserwować w dzisiejszej Japonii. Prezentują coś, co w gruncie rzeczy jest wczesnym chińskim zen, ze starych pism pochodzących z około siedmiusetnego do tysięcznego roku naszej ery. A to zen ma zupełnie inny smak niż nowoczesny japoński zen. A przez to wielu ludzi jadących studiować zen w Japonii mocno krytykuje doktora Suzukiego. Oraz oczywiście moje przedstawienie zen, ponieważ nie fetyszyzujemy studiowania zen poprzez siedzenie. Obecnie w Japonii wszyscy siedzą i siedzą i siedzą. Blythe zapytał raz mistrza zen, co by zrobił, gdyby zostało mu tylko trzydzieści minut życia. A ten odpowiedział, robiłbym zazen, co oznacza, iż siedziałby jak Budda i praktykował medytację. Więc Blythe zadał mu kolejne pytania. Czy chciałbyś posłuchać wtedy pięknej muzyki, zjeść wykwintną kolację, upić się, pójść na spacer? Chciałbyś, aby towarzyszyła ci piękna kobieta? Co byś zrobił? A może po prostu kontynuowałbyś swoją rutynę dnia, jakby nic miało się nie wydarzyć? I tak Blythe był bardzo zawiedziony tą odpowiedzią. Powiedział, wiesz, siedzenie to tylko jeden ze sposobów praktykowania zen. Buddyzm opowiada o czterech godnościach człowieka. Chodzeniu, staniu, siedzeniu i leżeniu. I tak zazen jest po prostu japońskim słowem na praktykowanie zen przez siedzenie. Musi istnieć także praktyka zen poprzez chodzenie, stanie i leżenie. Wiedz, mój słuchaczu, że na przykład jak spać zen. To jest jak spać całym sobą. Zen opisywane jest słowami. Kiedy jesteś głodny, jedz. Kiedy jesteś zmęczony, śpij. I kiedy uczeń usłyszał to, zapytał mistrza, czyż nie wszyscy tak robią? A mistrz odpowiedział, nie. Kiedy są głodni, nie jedzą po prostu, ale myślą o tysiącu innych spraw. Kiedy są zmęczeni, to nie śpią, tylko śnią setki różnych snów.
Można to rozumieć trochę jak stare porzekadło. Cokolwiek robisz, rób to całym sobą. Ale to wciąż nie to samo co zen. Choć wielu chciałoby zamknąć zen w tym zdaniu. Czy też w latynoskim motto szkoły, do której chodziłem będąc młody. Działaj, kiedy działasz lub gdy działasz. Jest pewna znana historia, która doskonale ilustruje aktualne stosunki pomiędzy Wschodem a Zachodem. Paul Reps, który napisał lub może namalował piękną książkę Telegramy Zen, raz zapytał swojego mistrza o podsumowanie buddyzmu w jednym zdaniu. I mistrz odpowiedział: nie działaj, tylko działaj. Don't act, but act. I Repsa niezwykle ucieszyła ta odpowiedź, bo sądził, że nauczyciel powiedział nie działaj, tylko działaj. A to by była po prostu zasada taoizmu, Wu Wei. Działania w duchu bycia jednością ze światem. Zauważenia tak w pełni, że to ty jesteś wszechświatem, że nie nazwiesz swoich działań ingerencją w świat, a wyrażaniem się jego ekspresji. Problem w tym, że angielski mistrz był bardzo słaby i Paul Reps go źle zrozumiał. Nauczyciel chciał powiedzieć don't act, bad act. Nie czyń złych uczynków. A to jest już zupełnie inna sprawa. To jest postawa, która na przestrzeni wieków rozwijana była przez całe duchowieństwo. Wiecie, jak to jest. Kiedy idziecie do kościoła, jeśli to robicie, kazanie niemal zawsze można sprowadzić do słów: moi drodzy, powinniście być dobrzy. Z Bogiem. I każdy to wie. Lecz rzadko ktokolwiek wie jak, czy w ogóle co dobro znaczy. Fascynacja zen na Zachodzie wynika także z tego, że obiecuje on nagłe oświecenie na coś, co powinno zająć długie, długie lata. Psychoanalitycy, kiedy masz problemy wewnętrzne, mówią ci, że bagaż doświadczeń i traum, które nagromadziłeś przez lata, nie może być rozładowany w jeden dzień, a przez to leczenie zajmie dziesiątki sesji, może nawet dwa razy w tygodniu przez kilka lat, aby w końcu się od tego uwolnić. Chrześcijanie mówią, że nawet jeśli wejdziesz na ścieżkę duchowej dyscypliny, zdobędziesz mentora i poświęcisz się woli Boga, wciąż osiągnięcie wysokich stanów kontemplacji w modlitwie zajmie ci wiele lat. Hindusi, ludzie ze społeczeństwa Vedanta, buddyści mówią, że potrzeba wiele lat medytacji, głębokiego skupienia, bardzo skomplikowanych praktyk i surowej dyscypliny i wtedy może zrobisz na tyle postępu w tym życiu, aby zostać mnichem w kolejnym, a później może zrobisz na tyle postępu, aby zbliżyć się do stanu Buddy. Ale najprawdopodobniej zajmie ci to wiele wcieleń.
Jednak kiedy zapytano japońskiego artystę Hasegawę, kiedy można osiągnąć zen, odpowiedział: może ci to zająć trzy sekundy, może ci to zająć trzydzieści lat. I mówię to w pełni poważnie. I tak, widzicie, kochani, zawsze jest szansa, że zajmie wam to trzy sekundy. Literatura zen obfituje w dialogi lub bardziej precyzyjnie z japońskiego mondo, co oznacza pytanie-odpowiedź pomiędzy nauczycielem zen a uczniem, które są fascynująco niezrozumiałe. Jednak tak bywa, że na końcu każdej z tych błyskotliwych wymian uczeń łapie, o co chodzi. Choć czasem zdarzy się, że nie. Dałem kiedyś książkę z takimi dialogami swojemu przyjacielowi, który był głęboko zafascynowany filozofią wschodu. Po lekturze powiedział: nie zrozumiałem ani słowa, ale niezwykle podniosła mnie na duchu. Książka ma tytuł Mumonkan, co oznacza brama bez wrót. Opowiada takie historie, gdzie student, używam słowa student zamiast mnich, bo studenci zen nie są mnichami w naszym rozumieniu tego słowa. Nasi mnisi składają życiowe śluby ubóstwa, czystości i posłuszeństwa oraz oczekuje się od nich spędzenia całego życia w klasztorze. Nazywam mnicha zen studentem, bo bardziej przypomina on studenta w seminarium teologicznym. Może zostać znacznie dłużej niż trzy lata, może zostać trzydzieści lat, ale zawsze może odejść z godnością, przejść do życia świeckiego lub zostać księdzem, może się ożenić, założyć rodzinę i naprawdę niewielu absolwentów klasztoru zen zostaje roshi, gdzie roshi oznacza po prostu starszego nauczyciela. Po prostu człowieka na czele rozwoju duchowego studentów. Wracając do tematu. Tak więc jeden ze studentów w książce zwraca się do mistrza Joshu: jestem w klasztorze już jakiś czas i nie dostałem od ciebie żadnych instrukcji. Mistrz odpowiedział: czy zjadłeś już swoje śniadanie? Tak. Więc umyj miskę. I student się obudził. W naszej kulturze powiedzielibyśmy zrozumiał, choć zrozumienie to niewłaściwe słowo, bo mówi o połączeniu ciągu przyczynowo-skutkowego. A to nie to samo, co przebudzenie. Możecie teraz sądzić, że morałem tej historii jest: wykonuj prace, które są tuż obok do wykonania, choćby były nudne, i pomagaj innym. Albo że miska może być symbolem wielkiej pustki, wszechświata i że może student już wcześniej ją umył, ponieważ tak się robi w klasztorach w Japonii i Chinach. Myjesz miskę bezpośrednio po jedzeniu.
Nie pozłacaj lilii. Przestań, używając języka zen, przyprawiać nogi wężowi albo brodę eunuchowi. Nie. Morał tej historii jest nadzwyczaj prosty. Tak prosty, że wydaje się trudny do pojęcia. W następnej historii mistrz pyta, kiedy krowa wychodzi z zagrody, wychodzą rogi, głowa oraz cztery nogi, całe ciało, ale ogon nie wychodzi. Jak to jest, że ogon nie może wyjść? I nikt nie potrafił odpowiedzieć na to pytanie. Kolejna historia opowiada o mistrzu Bei Zhang, który był tak dobry, że miał setki studentów. Tak wielu, że nie mieścili się w klasztorze. Musiał więc znaleźć studenta, który zostanie mistrzem. Przygotował więc test. Postawił przed studentami dzban i powiedział: Teraz bez twierdzenia lub zaprzeczenia powiedzcie mi, co to jest. I starszy mnich powiedział: to nie może być kawałek drewna. Nauczyciel nie przyjął tej odpowiedzi. Po chwili klasztorny kucharz podszedł, kopnął dzban i odszedł. I to on został nauczycielem. A komentator zauważa, że może w gruncie rzeczy nie był jednak tak mądry. W końcu porzucił łatwą pracę na rzecz ciężkiej.